Witam serdecznie wszystkie zodiakalne wodniki i zapraszam Was na miesiąc, na Wasz horoskop na miesiąc luty. Sprawy zawodowe tutaj prezentują się bardzo dobrze. Mamy kartę maga i mamy kartę czwórkę mieczy, która pokazuje, że dokonacie jakichś drobnych zmian w Waszej firmie czy w Waszym sposobie pracy, w Waszych zakładach. Zostaną dokonane jakieś zmiany, które sprawią, że będzie Wam się lepiej, zdrowiej pracować. Tutaj pokazuje się również taka reorganizacja troszeczkę w Waszych sprawach, w Waszych firmach, w których do tej pory pracowaliście, że będzie to etap udoskonaleń, a więc możliwe, że jakby troszeczkę też takich króciutkich przestojów, ale po nich będziecie mogli wrócić na lepszych warunkach do tej samej pracy. Jeżeli szukacie zatrudnienia w dziedzinach związanych pośrednio lub bezpośrednio z medycyną, to jak najbardziej jest to bardzo dobry miesiąc na to, żeby tutaj taką pracę znaleźć i być z niej zadowolonym. Jest to mag pokazuje, że zaczniecie na pewno coś nowego, albo jeżeli nie jest to całkowicie nową rzeczą, nowym miejscem pracy, nowym zawodem, to w tym obecnym dokonacie zmian, które będą Wam służyć na dłużej. Sprawy zdrowia teraz. Mamy tutaj kartę sąd i mamy dziesiątkę buław. Moi kochani, taki układ jest taką jakby podpowiedzią dla osób, które mają w domach wśród najbliższych osobę w bardzo podeszłym wieku, która jakby ostatnio ma problemy zdrowotne. Te karty tak trochę zapowiadają, żeby tutaj uporządkować jakieś dokumenty, jakieś sprawy, które z tą osobą są związane, tak? Jest to karta również takiego zmęczenia i wielu obowiązków, a więc zadbajcie, moi kochani, żeby odpocząć, żeby tutaj nie zarywać nocy, żeby spokojnie złapać oddech, bardzo zwrócić uwagę na swoje zdrowie fizyczne i psychiczne. Co będzie się działo w sprawach związków? I mamy tutaj karty, które pokazują, że osoby, które są w związku, tak, będą próbowały wiele rzeczy zrobić, przeforsować w tym miesiącu, a więc uważajcie, żebyście zbyt mocno nie atakowali swoich partnerów czy swojej partnerki, bo będzie w Was dużo energii, dużo takiej potrzeby stworzenia czegoś bardzo, bardzo konkretnego. Ta karta tutaj przyszłych plonów i dbania o te plony i tej wiele energii, jaka płynie z piątki buław, jest trochę niebezpieczna, jeżeli nie będziecie mieli tego pod kontrolą i będzie ta piątka mieczy za często dochodziła do głosu, to mogą być trochę tutaj takie niesnaski pomiędzy wami, a więc proszę jakby kontrolować tą piątkę mieczy, mieć to pod kontrolą, nie wystawiać jej do przodu za często w swoich działaniach. Jeżeli chodzi o osoby samotne w tym momencie, pokazuje nam się królowa denarów i piątkę denarów.
Ta królowa denarów ze swoją stabilnością, ze swoją taką konkretnością, z bardzo mocnym staniem na ziemi, takim konkretnym, praktycznym, ostrzeże Was, pomoże Wam jakby nie wchodzić w relacje, które doprowadziłyby później do takiej emocjonalnej biedy, które doprowadziłyby do tego, że stracilibyście za dużo. A więc będzie ona tutaj pilnowała, żebyście nie tracili swojej logiki tutaj i swojego, nie poddawali się za bardzo i nie płynęli na tej swojej wodnikowej chmurce. Jeżeli tutaj wiele osób będzie mogło, znajdzie w tym miesiącu, spotka osobę spod znaku ziemi, a więc byk, panna, koziorożec, która, kobietę czy mężczyznę, która pomoże Wam stanąć mocniej na ziemi, bo Was, wodników, bardzo często trzeba tutaj trochę co jakiś czas uziemiać, tak? A więc karty są dobre. Mam nadzieję, że wszystkim ten miesiąc minie radośnie i wesoło. Dziękuję Wam serdecznie i do usłyszenia.